Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie agencji projektmarketing.pl. Dzisiaj chciałbym pokazać narzędzie do zbierania leadów, do zbierania numerów telefonów od potencjalnych klientów. Jeżeli wejdziesz sobie na przykładową stronę internetową, na przykład puntovita.pl, to narzędziem do zbierania leadów jest właśnie tutaj ten telefon niebieski, który tutaj miga. Jeżeli potencjalny klient jest zainteresowany daną usługą, podaje swój telefon, klika przycisk połącz teraz i nastąpi bezpośrednie połączenie telefoniczne z właścicielem serwisu, a więc jest to bardzo dobre narzędzie, które pozwala szybko skontaktować się z potencjalnym klientem. Więc Ty jako właściciel strony internetowej powinieneś zainstalować sobie właśnie takie narzędzie i dzięki temu możesz zwiększyć ilość klientów na swojej stronie. I od tego momentu ludzie już mogą do mnie zadzwonić bezpośrednio i połączyć się ze mną w 24 sekundy w celu omówienia oferty, zapytania o produkty, nawiązania współpracy. A więc jak działa narzędzie do zbierania leadów? I tak właśnie wygląda pop-up, który zbiera telefony. Jeżeli ktoś kliknie tutaj na telefon lub chce opuścić stronę internetową, wówczas właśnie taki pop-up się wyświetla. I zobacz, tutaj ludzie mogą bezpośrednio do Ciebie zadzwonić. Potencjalny klient może się skontaktować z Tobą jako właścicielem strony internetowej w 24 sekundy, a więc jest to bardzo dobre narzędzie, ponieważ ludziom często nie chce się wypełniać formularzy kontaktowych, a takie szybkie narzędzie do połączenia jest bardzo wygodne, bardzo szybkie i bardzo przydatne. Dlatego teraz załóżmy, że jestem potencjalnym klientem i chcę połączyć się z numerem, który tutaj właśnie podałem. Ja tutaj podam inny numer telefonu i kliknę przycisk połącz teraz. Widzisz? W tym momencie trwa łączenie z konsultantem na mój drugi numer telefonu. Słyszysz? W tym momencie nastąpiło połączenie. W tym momencie dzwoni do mnie właśnie numer telefonu, który podałem w LeadFinderze, czyli to jest właśnie ten klient, który teraz do mnie zadzwonił. Widzisz? A więc tak właśnie działa narzędzie LeadFinder, czyli jak widzisz, tutaj, jeżeli podasz właśnie swój numer telefonu, jeżeli tutaj klient poda swój numer telefonu i kliknie przycisk połącz teraz, to tak naprawdę połączenie zostanie nawiązane bezpośrednio z Twoim telefonem, czyli z telefonem właściciela strony internetowej. Czyli będziesz mógł bezpośrednio porozmawiać z potencjalnym klientem. I widzisz, tutaj mamy także numery klientów. Jeżeli chcesz, możesz do nich zadzwonić. Jak widzisz, tutaj konsultant nie odebrał. Ważne, że masz bazę telefonów. Baza leadów jest bardzo przydatna, ponieważ w każdym momencie możesz zadzwonić do tego klienta i zaoferować mu kolejne usługi i dodatkowe produkty.